Na pochybel brytyjskiej armii! I teraz zrozum, zrozum. Angielska armia pracuje nad tym, żebyś ty i żeby twoje dziecko i wnuk, jak patrzy na mapę, żeby nie rozumiał i nie wiedział, że my Polacy, to wszystko, co jest na wschód aż do Alaski, to jest nasze dziedzictwo. Tam się szanuje Polaków. Wiecie, o co Rosjanie i wszystkie ludy Rosji mają pretensje do nas? Że ulegliśmy wpływom chazarskim. I zamiast iść na wschód i robić porządek po polsku, to naszej szlachcie się nie chciało. Rozumiecie naszą sytuację? Oni to wiedzą, my tego nie wiemy. Znaczy my to wiemy, my narodowcy pracujemy nad tym i wybitny narodowiec Mariusz Świder zrobił, stworzył, napisał kilka książek, opracował ten temat i pokazuje, jak rok za rokiem wiele polskich kobiet, szlachty, szlachty, panów, rycerzy budowało Rosję, inżynierów, kolej transsyberyjska, to wszystko jest nasze dziedzictwo. I oni wiedzieli, że jeżeli Polacy będą współpracowali z Rosją, to to imperium będzie nie do zdobycia i zawojuje świat. I wiedzieli, że trzeba to zniszczyć. I po to zrobili pierwszą wojnę światową i drugą. I dlatego zniszczyli P R L. Żeby Polakom, Rosjanom, Białorusinom i Ukraińcom coś szalonego nie trafiło do głowy. A co szalonego może nam trafić do głowy? Że mamy po prostu ze sobą współpracować i tworzyć słowiańskie imperium aż do Triestu.
Tak jest!
O to chodzi! O to dzisiaj chodzi cały czas i po to te skurwysyny pojechały na Białostocczyznę, żeby robić kolejną wojnę dzisiaj i mnie to gówno obchodzi, czy ja zapłacę mandat za brzydkie mówienie, czy nie, ale to ktoś musi to powiedzieć przy tym prezydencie!
Brawo! Brawo! Tak!
Nie myślcie sobie, że nas zastraszyliście!
Brawo!
Co? Do aresztu nas weźmiecie?
Wszystkich nas zamknijcie!
Co? Chcecie, żebyśmy przegrali wojnę? Chcecie ludobójstwa Słowian?
Wszystkich nas zamknijcie!
Kurwa wasza mać! Wy łajdacy! Błaszczak, idziemy pod twój dom! Nie myśl sobie, że jak wsadziłeś Olszańskiego do pierdla, to nam zatkasz gębę!
To my to, to my, tak jest! Nigdy!
Życzymy sobie, żeby wojska spoza Unii Europejskiej opuściły terytorium Polski. Proszę to powiedzieć panu komendantowi. Proszę to powiedzieć, droga pani policjantko. Zobaczcie, jak pani policjantka ma na imię, bo chcę się do niej zwrócić po imieniu. Proszę państwa, to jest historyczny moment. Odkryliśmy, o co tutaj chodzi. O wielką geopolitykę tutaj chodzi. O wyeliminowanie głosu Słowian tutaj chodzi. O obezhołowienie dzisiaj chodzi. O to, żeby idee narodowe, które były szeptane po kątach od dwóch, trzech lat, dzięki Olszańskiemu znalazły się w pierwszym nurcie świadomości. O to chodzi, żeby te idee nie znalazły przełożenia, żeby polska policja i polskie wojsko nie obroniło naszego kraju.
I nie stanęło po naszej stronie.
O to chodzi, o obcą interwencję tutaj chodzi, o obce wpływy tutaj chodzi, o tych agentów brytyjskich. Co drugi minister w polskich rządach okrągłostołowych jest angielskim, waspowskim agentem. Maciek, na razie specjalnie nie możemy tobie dać głosu, żeby nas nie posądzać, że jesteśmy ruscy agenci. Mówcie o nas, że jesteście, że jesteśmy ruscy agenci. Nie ma dzisiaj rosyjskiej flagi tutaj. Maciej Poręba dzisiaj nie przemawia. Sendecki to przemawia. Olszański o tym powiedział. Rozumiecie? Kurzeja o tym powiedział. I krzyczcie o tym! Ten krzyk musi dotrzeć do wszystkich. Brytyjska armia won! Brytyjska armia won! Brytyjska armia won z polskiej ziemi! Won z polskiej ziemi! Brytyjska armia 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 won z polskiej ziemi! Na pochybel brytyjskiej armii!